Źródła niemieckie podają, że podobnie jak Szabliska, to miejsce z tyłu za mną musiało być bardzo spokojne i można było dojechać tutaj tylko i wyłącznie drogą polną. Ja nazywam się Robert Harzowski i opowiadam o lasach Nadleśnictwa Sulechów. Niemiecka nazwa to Briese, polska nazwa to Brzezie. Północno-wschodnia część Brzezia otoczona była polami, natomiast południowo-zachodnia otoczona była lasami. Na próżno szukać, jak powstało Brzezie. Żadne źródła w internecie nic na ten temat nie mówią. A szukając prywatnie po wszelkiego rodzaju różnych encyklopediach, książkach czy po innych czasopismach, niestety, ale na ten temat nic nie jest napisane. Brzezie było kiedyś majątkiem leśnym, które zostało odzyskane tylko i wyłącznie do celów rolniczych przez jednego ze Szmetów. W 1806 roku Brzezie było częścią folwarku należącego do Pomorska, czyli inaczej mówiąc to kolonia należąca do Pomorska. Kolonia ta składała się z 25 chałup, do której przydzielono 240 akrów. Pomorsko i Brzezie tworzą własnościową fundację Szmetów. Jeśli chodzi o Brzezie, to Brzezie bardzo późno uzyskało status wspólnoty. W statut wspólnoty w tamtym okresie wchodziły ogół właścicieli, których lokale wchodziły w skład nieruchomości. Mogli oni nabywać prawa i zaciągać zobowiązania, pozywać i być pozwane. Już w 1844 roku Brzezie pojawia się na mapie jako wioska. Już w 1939 roku Brzezie liczyło 214 mieszkańców. W 1844 roku Brzezie miało 25 budynków i 166 mieszkańców, ale już w 1852 roku Brzezie miało 189 mieszkańców. Można przyjąć, że najbardziej reprezentacyjnym budynkiem na Brzeziu to oczywiście budynek nieistniejącej już karczmy.
Karczma ta była bardzo znana w okolicy. Mężczyźni, mieszkańcy, chłopi z okolicznych wiosek często udawali się do tej karczmy na wszelkiego rodzaju różne biesiady. Tamtejsi mieszkańcy Brzezia utrzymywali się głównie z rolnictwa. A rolnictwo tutaj to nic innego jak ogórki i kapusta. Ogórki i kapusta były zbierane, ładowane na wozy i wożone na pobliskie stragany do takich miejscowości jak Zielona Góra, Sulechów czy Świebodzin. W okresie wojennym ogórki te były wożone na stację PKP do Laskowa i stamtąd były transportowane do Berlina. Trzeba też wspomnieć, że nieliczni mieszkańcy Brzezia, jak i Szablisk pracowali przy pobliskiej kopalni wapna. Życie na Brzeziu w tamtych czasach było zbiorem reguł, które dotyczyły przede wszystkim dnia wypełnionego pracą. Praca i życie było jednostką, która kontrolowała prawie wszystkie dziedziny życia. Życie, struktura życia, a nawet wybór partnera. Władza pochodziła przede wszystkim z góry, a następnie była przenoszona wspólnie przez społeczność. Wolność ludności wiejskiej była zatem dwojaka. Z jednej strony przejął ją właściciel, a z drugiej wieś i rodziny. Trzeba też wspomnieć, że to rodzina decydowała o życiu codziennym i kontrolowała pracę i przetrwanie społeczności. Wieś to także była gęsta sieć ludzi, która potrzebowała się i wspierała nawzajem. A jak wygląda dzisiejsze Brzezie? Zobaczcie sami.
I taka ciekawostka, jeżeli tą drogą udalibyśmy się cały czas prosto, dojdziemy do lasu, przejdziemy cały las i ukaże nam się ogromna polana. Skręcając lekko na prawo, możemy dojść do wioski Pałck bądź Głogusza. Ale gdy udamy się w lewą stronę, dojdziemy do lasku i znajdziemy się na płycie byłego lotniska polowego. To idealnie równa powierzchnia, a z boku to rowy melioracyjne odprowadzające wodę z tafli lotniska. Lotnisko to ma około kilometra. Pozostały tam jeszcze fundamenty. Dosłownie jeszcze nie tak dawno kobiety z okolicznych wiosek przyjeżdżały na te pole na zbiór szparagów. Teraz obecnie sadzi się tutaj pszenżyto i kukurydzę. A najfajniejsze jest to, że wszyscy mieszkańcy tej wioski zamieszkują stare poniemieckie domy. Domy z tej czerwonej cegły.